Witam wszystkich, jesteśmy na test serwerze, gdzie wspólnie dzisiaj sobie zrobimy wyprawę w najnowszym wędrującym balonie. Nazywa się ona Szlak Łowiecki i będzie dostępna na serwerach globalnych już za kilka godzin. Z nagród, jakie możemy otrzymać z tej wyprawy, mamy skrzynki expa, skrzynkę proszku i skrzynkę złota. Tych skrzynek złota jest dwie, skrzynek proszku są trzy. Złota mamy 24 godziny, doświadczenia 24 godziny i 8 godzin proszku. Do tego mamy 60 niebieskich kamieni, 30 srebrnych emblematów, 30 fioletowych kamieni, 10 złotych emblematów i 10 czerwonych skrzyń z wyborem emblematu. Z tych lepszych nagród, które mamy do zdobycia, jest 10 zwoi losowania bohatera oraz 10 kart astrologa. Także zacznijmy sobie tą wyprawę. Mamy historię. Standardowo. Pierwszy krok, jaki robimy, stajemy sobie na tej dźwigni, co... historia znowu. Co zmieni kierunek pójścia tej kuli. Strzelamy sobie tym taranem, rozwalamy płotek. Po tych torach można sobie przejść i w ten sposób zdobywamy naszą pierwszą nagrodę. Mamy 10 zwoi losowania bohatera. Udajemy się tutaj na bitwę. Standardowy skład. W ogóle myślę, składem nie ma co się przejmować, gdyż ta wyprawa jest bardzo łatwa, jeżeli chodzi o same walki. Jedno miejsce jest, gdzie można popełnić błąd, na pewno o nim wspomnę. Czyli ta dźwignia otwiera nam bramę, którą musimy przejść i teraz co robimy, to strzelamy sobie bałwanem polarnym. Mamy kulkę na tych torach. Zmieniamy kierunek i używamy tarana w ten sposób, otwierając sobie drzwi do dalszej drogi. W międzyczasie również wykonujemy sobie kolejną bitwę i odbieramy skrzynkę z proszkiem. Teraz kierujemy się do tej części mapy. Strzelamy sobie tym bałwanem polarnym. W ogóle te nazwy są bardzo fajne. Bałwan polarny. Teraz wykonujemy sobie tą bitwę.
Coś tak nie poszło. Wrzuciłem do składu Rowana. Zobaczymy, czy teraz nam pójdzie. Straciliśmy Lajkę Saurusa. No, to będę musiał przejść tą walkę poza ekranem. No i dobra, w sumie przestawiłem tylko Rowana i wymieniłem Lajkę na Tailin. Niestety nie mam na test serwerze Ezio, który no świetnie kontruje Torana. Zbieramy nagrodę, skrzynka ze złotem i strzelamy sobie tym taranem, przesuwając kulę na dźwignię i otwierając kolejne drzwi. No i tutaj mamy już wszystko zebrane. Idziemy sobie na tą walkę, zbierzemy sobie następną skrzynię, w której mamy 24 godziny doświadczenia. Teraz idziemy sobie przez te drzwi. Używamy tego tarana. Aha, nie możemy przejść, musimy przejść walkę. Tak więc, tak jak mówiłem, tego tarana używamy najpierw. Później strzelamy tym. Zbierzemy sobie nagrodę. Wykonamy walkę, ale to tylko i wyłącznie, żeby zdobyć sobie relikt. Zbieramy sobie nagrodę. Wykonamy kolejne dwie walki.
I teraz zrobimy sobie kulę. Aha. I pójdziemy sobie strzelić tym taranem. Otworzy nam to kolejne wrota. Udajemy się do kolejnej sekcji mapy, gdzie właśnie można zrobić pomyłkę. Na początek zbijmy sobie tego kampa. Zbijemy sobie jeszcze tego. Zbierzemy nagrodę. Mamy 10 złotych emblematów. I teraz pójdziemy sobie strzelić z tego tarana. Idziemy sobie teraz na walkę z bossem, z kolejnym kompem. Zbieramy sobie nagrodę. 30 kamieni. Bijemy kolejnego.
Teraz strzelamy sobie taranem. Robimy to drugi raz. Strzelamy z tego tarana teraz. Otworzyło nam to kolejne wrota. Teraz tworzymy sobie kulę. Nie, zanim kulę, to przemienimy tą zwrotnicę. Zbierzemy sobie nagrodę. Teraz zrobimy sobie kulę. I przechodzimy sobie na kolejny komp. Przechodzimy przez bramę, zabijamy następnego kompa. I mamy ostatnią walkę. Odbieramy naszą ostatnią nagrodę, którą jest 10 kart astrologa. No i w ten oto sposób ukończyliśmy tą podróż cudów. Dla pewności tylko sprawdzę, czy na 100%, bo dwa razy już mi się zdarzyło nie na 100%. Jak widzicie, na 100%. Także pamiętajcie, tutaj nie popełniać tego błędu, trzeba dwa razy tą kulę wystrzelić. No i tutaj trzeba na początek ściągnąć ten wóz i dopiero strzelić kolejną kulą. Także z mojej strony to wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się przydał.